Dzień dobry, cześć. Sebastian Kolenda, bardzo mi miło. Witam w przedostatnim odcinku Ligi po godzinach. A dzisiejszy gość jest gościem szczególnym, bo jakość jego pracy ocenia się po tym, że jest tym lepsza, im bardziej jest niewidoczny. To on decyduje o wyniku, chociaż nie strzela bramek i również nie stoi na bramce. Zdarza się również tak, że przebiegnie więcej kilometrów niż jeden skrzydłowy na boisku. Poznajcie naszego gościa, dziś witamy sędziego.
Witam serdecznie, witam wszystkich.
Cześć, cześć. Oraz jest z nami ekspert Adam, Ciebie witamy również.
Cześć. Witaj.
Panowie, siedemnasta kolejka za nami, pierwsza wiosenna. Rozwiązał się worek z bramkami, tak właśnie przed y, spotkaniem sobie policzyłem. Wpadło sześćdziesiąt cztery bramki, bardzo dużo. Adam, na pewno spodziewałeś się tego pytania, że to akurat tobie zadam. Mecz Wostoku z Centrum.
Yy,
Remis, sensacja.
znaczy, czy sensacja, nie wiem. Yy, wracając do, do bramek, to były takie kolejki, że było więcej, ale to grały słabsze zespoły. Jeżeli chodzi o nasz mecz, to był pierwszy mecz tej kolejki. Mo-, może oddam głos yy, naszemu gościowi.
Szczerze mówiąc, życzyłbym sobie więcej takich zaciętych meczów i żeby więcej, żeby więcej się działo na tym boisku, tak jak właśnie w tym, w tym spotkaniu. Było to dużo emocji, dużo ciekawych decyzji, które musiałem podjąć. Nie zawsze były one, nie zawsze one się zgadzały z tym, co chciały, co, ch- <laughs> co chciałyby drużyny, ale generalnie życzyłbym sobie, żeby takie mecze były częściej.
Tak, do tych decyzji, do tych decyzji jeszcze wrócimy na pewno.
No i, i, i wynik, który odzwierciedlał te zawody, był jak naj, zasłużony.
Mhm.
Także myślę, że więcej takich meczy uatrakcyjni ligę.
Adam, chciałem Cię również zapytać o zespół Filadelfii. Tydzień temu mecz z, z nadodrzańskimi Bykami, wielka niespodzianka. Byki praktycznie, można powiedzieć, że było bardzo blisko, by zgubili punkty, wynik cztery pięć, a teraz mecz z Old Blue Angels i taka wysoka przegrana zero dziesięć. Jak można tą porażkę usprawiedliwić, wytłumaczyć?
No, jeśli chodzi o drużynę Filadelfii, to ona od Dłuższego czasu miał jakiś pomysł na grę. Grali z tyłu, byli bardzo cofnięci, grali na jednego napastnika, który miał za zadanie przytrzymać piłkę, strzelić, bram strzelić bramkę. No i ostatnio bardzo dobry, bardzo dobry występ, tak jak wspomniałeś. Tym razem przyszli w okrojonym składzie, no i no trzeba powiedzieć, że Old Blue Angels zagrał rewelacyjnie. Praktycznie strzelali wszystko, co, co mogli.
Mateusz, tydzień temu poznaliśmy lidera. Nie, nie jest to żadną tajemnicą, że zwycięzcą ligi został Antoni Wostok. Został, Kruczki już skończyły swoją rywalizację, ale jeszcze jeden mecz przed, nad, nad Odrzańskimi Bykami z Franciszkiem. Sędziujesz, oglądasz grę obu drużyn. Powiedz, czy tutaj sprawa drugiego miejsca jest już rozwiązana, czy możemy spodziewać się sensacji i Franciszek pokrzyżuje plany bykom?
Więc nie można być e, pewnym wyniku w żadnym meczu tak naprawdę, bo e, nawet naj, najsłabsza drużyna tej ligi może pokrzyżować plany na przykład liderowi czy wiceliderowi, a drużyna Franciszka jest na tyle ambitną drużyną, e, grają tam naprawdę świetni zawodnicy, którzy tak naprawdę walczą z każdym i jeśli trafią na słabszą dyspozycję dnia Monaru, gdzie tam grano świetny strzelec, chyba najlepszy w tej lidze, Dawid Przybylski. Jeśli trafią na słabszą dyspozycję chociażby kilku zawodników w tym, w tym dniu, to już jest to moim zdaniem pozamiatane, także Monar nie może być pewny, pewny zwycięstwa, to na pewno. I nie może być pewny e, tego miejsca w lidze, które tak naprawdę przesądzi ten ostatni mecz.
Czyli emocje do ostatniego gwizdka.
Emocje, gwara- emocje gwarantowane to na pewno. Myślę, że to będzie bardzo zacięty mecz, a jeśli to jest ostatni mecz dla obydwu drużyn, tym bardziej będzie warty zapamiętania i tym bardziej myślę, że warto przyjść i zobaczyć też, jak te dwie drużyny grają i uatrakcyjni to na pewno e, sobotę e, piłkars- piłkarsko, bardzo piłkarsko.
Bardzo piłkarsko tutaj Mateusz przejął rolę zapowiedzi następnej kolejki. Wydaje mi się, że zakończenie mamy już w środku odcinka.
Wiem, że jesteś doświadczonym sędzią, masz papiery do sędziowania Ligi Okręgowej. Jak porównujesz poziom naszej ligi amatorskiej, gdzie, gdzie grają amatorzy, osoby, które po prostu kochają piłkę nożną, do półprofesjonalistów, których spotykasz właśnie w tej lidze?
Właśnie wszyscy myślą, że liga amatorska to jest, jest pozbawiona jakiegokolwiek poziomu czy zaangażowania i wręcz przeciwnie, bo e, w poszczególnych meczach można wytypować paru, jeśli nie kilkunastu piłkarzy, którzy z powodzeniem mogliby e, grać w lidze okręgowej, w A-klasie, w B-klasie, a jeśli chodzi o zaangażowanie, to <laughs> oni mogli nawet wyżej grać, bo tego im nie brakuje przez e, trzydzieści minut trwania meczu. Jest walka o każdą piłkę, o każdy wyskok, o, o każdy kawałek boiska i myślę, że zawodnicy, którzy grają w tej lidze, Mogliby nie tylko grać podczas meczów, ale i z powodzeniem trenować i cały czas utrzymywać ten poziom, który mają na jak najwyższym poziomie. No przede wszystkim wrócę do Dawida Przybylskiego i ta drużyna naprawdę ma potencjał, mimo że jest to młoda drużyna, która tak naprawdę nie jest doświadczona i to widać w niektórych spotkaniach, ale ma niesamowity potencjał, jeśli chodzi o ofensywę. I myślę, że takich zawodników brakuje, czy to właśnie w A-klasie, w okręgówce, w B-klasie, zwłaszcza napastników, którzy, tak jak Dawid Przybylski, no, wykorzystują niemal każdą, każdą sytuację, jaka się nadarza i tak jak ostatnio sędziowałem, już zdobył bramkę w dwunastej sekundzie meczu. Także no, <laughs> zdążyłem zauważyć tą bramkę, tak, dziękuję bardzo.
Zdążyłeś gwizdnąć? Mhm.
<laughs> Zdążyłem zauważyć i, i no myślę, że jest, jest naprawdę potencjał w tej lidze.
Mateusz, masz bardzo odpowiedzialną rolę na boisku. Powiedz, jako sędzia, jak rozwiązujesz kontrowersje? Wiadomo, że y, każda sytuacja ma przynajmniej trzy, czasami dwie interpretacje. Jest to jedna interpretacja twoja jako sędziego, no ale są też dwie strony zainteresowane, dwie drużyny. I powiedz, jak w takim tym całym galimatiasie osiągnąć najlepszy rezultat?
Ja kieruję się dwoma zasadami. Szybka decyzja. Niezależnie czy ona za-, zdarza się, że ona czasem jest nieprawidłowa, ale lepszej, lepsza jest szybka decyzja niż jej brak albo jakieś wahania. I to jest chyba najgorsze w tej pracy, czego myślę, że każdy sędzia powinien się nauczyć. Jeśli chodzi o krzyki z jednej i z drugiej strony, to tak naprawdę po, po kilkudziesięciu już meczach sędziowania nie ma to dla mnie znaczenia, czy ktoś krzyczy, że jest ręka, czy ktoś krzyczy, że jest faul. To jest moja decyzja i ja muszę się jej pilnować i muszę e, no, być pewien, że, że tą decyzję chcę podjąć i myślę, że na tym to polega i tak to powinno wyglądać.
Mhm.
Oczywiście zdarza się, że nie zauważę jakiejś e, ręki czy faulu. Oczywiście mogę być zasłonięty, ale gdy nie jestem pewien, po prostu nie podejmuję decyzji. Tyle.
Rozumiem. A powiedz, są takie decyzje, które tak już po przychłodnej analizie, po, po już po całej tej, jak ta wrzawa cała opadnie, stwierdzasz, chyba rzeczywiście nie powinienem tutaj gwizdnąć, albo rzeczywiście możliwe, że mieli rację.
Mhm. Oczywiście, że są i bardzo często długo je rozpamiętuję, na przykład, nie wiem, dwa dni po, po turnieju, czy tam trzy. Zdarza się tak, no niestety, co mogę tu wtedy powiedzieć? Mogę <laughs> jedynie przeprosić zawodników albo zaraz po meczu i powiedzieć, no przepraszam, zdarza się, no nie, nie zawsze jestem na, na, w tym miejscu, w którym powinienem.
Okej.
Czasem mogę być przysłonięty, no ale jestem tylko człowiekiem i trzeba o tym pamiętać.
Jasne. Błądzić, jak mówi klasyk, błądzić jest rzeczą ludzką. A powiedz, jak spałeś w sobotę po ostatniej kolejce?
<laughs> Bardzo dobrze, dziękuję.
Bardzo dobrze.
Tak, zwłaszcza po ostatnim meczu, także myślę, że tutaj mogłem się pomylić w kilku sytuacjach, ale E, myślę, że było dobrze jednak.
Na ostatnim meczu zrobił nam się mały kocioł.
Mhm.
Grałem, grałem w tym meczu.
Mhm.
Adam, nie widziałeś? Wynik bardzo wysoki, jak derbowy, cztery trzy, tak przy, odwołując się do wydarzeń na boisku Grand Derby. No i właśnie, powiedz mi, powinien być dla nas karny, czy nie powinien? Nie śniło ci się to po nocy?
Teraz, szczerze mówiąc, teraz nie wrócimy do tej sytuacji, bo e, można i mówić i tak, i tak, ale mm, jeśli chodzi o zachowanie dwóch drużyn, to było troszkę niepokojące, że mimo, znaczy pomimo takich emocji, dwie drużyny po prostu nie wytrzymały e, psychicznie, no i często zdarzało się tak, że były jakieś tam przepychanki, jakieś tam wyzwiska. Tego nie powinno być w żadnej lidze moim zdaniem, a zwłaszcza w lidze amatorskiej.
Mhm.
I tego bym się skłaniał, żeby organizator czy organizatorzy po prostu pilnowali takiej sytuacji i, i karali zawodników za takie zachowanie.
Mhm, rozumiem, dobra. To już jest.
Mówiłeś tutaj o podejmowaniu decyzji. Do ciebie należy też jeszcze jedna najważniejsza funkcja, wytypowanie najlepszego zawodnika meczu. Czy zawsze łatwo i zawsze wiesz, kogo wytypować i jak, jak go wybierasz?
Yy, zwłaszcza po meczu. Dopiero, dopiero, dopiero po meczu na chłodno analizuję, komu tak naprawdę się należy. I to jest dosyć łatwe zadanie, bo na tle trzydziestu minut łatwo wytypować zawodnika, który po pierwsze prowadzi grę, po drugie yy, najlepiej się zachowuje na boisku, wykorzystuje niemal każdą sytuację. Jeśli nie chodzi już o bramkowe sytuacje, ale chociażby podania do partnera, który jest bliżej bramki, czy sytuacja, która więcej wniesie drużynie yy, niż samo, sam strzał na bramkę. I to jest dosyć do, łatwe zadanie i myślę, że tutaj nikogo nigdy nie skrzywdziłem. A muszę pochwalić też w waszej w tej, w tej lidze dużą zasługę bramkarzy, bo to trzeba też wspomnieć, bo yy, niemal każdy w każdej drużynie wyróżnia się na tle, na tle zawodników i z powodzeniem mogą oni e, też reprezentować barwy na wyższym poziomie e, w, w piłce klubowej.
Mhm. Okej, panowie, dziękuję wam za udział w dzisiejszym odcinku.
Dzięki. Dzięki.
Zobaczymy się w sobotę na ostatniej kolejce. A wam dziękuję, że byliście z nami. Zapraszam was na stronę młode nogi kropka p l. Znajdziecie tam aktualną tabelę, terminarz, skróty z kolejki, a także następny odcinek. Cześć.